Mając na uwadze konieczność dostosowania organizacji pracy urzędu do aktualnych obostrzeń i rygorów wynikających z bieżącej sytuacji epidemiologicznej w kraju, Starostwo Powiatowe w Policach ograniczyło stosownym rozporządzeniem wykonywanie zadań publicznych wyłącznie do zadań niezbędnych do zapewnienia pomocy obywatelom, ustalając jednocześnie nowe limity przyjęć interesantów, którzy mogą przebywać w tym samym czasie w poszczególnych komórkach organizacyjnych urzędu.
W okresie ograniczenia, które nie dotyczy jednak przyjmowania korespondencji składanej w kancelarii urzędu, bezpośrednia obsługa interesantów prowadzona jest w ramach tych ustalonych limitów przyjęć, pod warunkiem wszakże przestrzegania obowiązku zakrywania przy pomocy maseczki ust i nosa oraz zakładania rękawiczek jednorazowych lub stosowania środków do dezynfekcji rąk, z wyłączeniem oczywiście osób zwolnionych z tego obowiązku, a w przypadku spraw wymagających wniesienia opłat przyjmowane one są wyłącznie w formie bezgotówkowej.
Ustalone limity obowiązują w dniach i godzinach przyjęć interesantów urzędu i wynoszą odpowiednio w przypadku.
Wydziału Architektury i Budownictwa dwie osoby, Wydziału Dróg Publicznych trzy osoby, Wydziału Edukacji i Kultury dwie osoby, Wydziału Geodezji, Kartografii i Katastru siedem osób, Wydziału Komunikacji i Transportu sześć osób, Wydziału Ochrony Środowiska trzy osoby, Wydziału Polityki Społecznej dwie osoby, Wydziału Spraw Społecznych i Obywatelskich dwie osoby, Biura Powiatowego Rzecznika Konsumentów jedna osoba i Biura Powiatowego Zespołu do Spraw Orzekania o Niepełnosprawności jedna osoba.
W przypadku pozostałych komórek organizacyjnych urzędu ten limit wynosi pięć osób. Interesanci Wydziału Komunikacji i Transportu przyjmowani są wyłącznie po uprzednim telefonicznym uzgodnieniu terminu wizyty.
Przepraszamy zatem Państwa za wszelkie niedogodności i utrudnienia. Prosimy także oczywiście o wyrozumiałość. No i zachęcamy gorąco do korzystania z pośredniej usługi interesantów prowadzonej drogą telefoniczną lub elektroniczną, w szczególności w formie korespondencji e-mail lub poprzez ePUAP, a także w formie tradycyjnej korespondencji pocztowej. Przypominamy także, że dane niezbędne do kontaktu z pracownikami urzędu znajdziecie Państwo na stronie internetowej powiatu oraz w Biuletynie Informacji Publicznej Starostwa Powiatowego w Policach.
Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie realizuje projekt pod nazwą Usługi indywidualnego transportu door-to-door oraz poprawa dostępności architektonicznej wielorodzinnych budynków mieszkalnych. Projekt realizowany jest w ramach programu operacyjnego Wiedza, Edukacja, Rozwój na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego, finansowanego ze środków Europejskiego Funduszu Społecznego.
Projekt skierowany jest do osób, które mają trudności w przemieszczaniu się. Osoby te y, mogą być osobami niepełnosprawnymi, y, które mają problemy w, w poruszaniu się, czyli osoby, które się poruszają za pomocą wózka inwalidzkiego, kul, balkonika, jak również osoby, które nie posiadają orzeczenia, ale mają czasowe trudności, czyli na przykład złamały nogę i chwilowo mają te trudności.
Głównym elementem projektu są usługi transportowe wsparte usługami asystenckimi skierowane do osób z potrzebami wsparcia w zakresie mobilności zamieszkałymi na terenie powiatu polickiego. W jaki sposób można z nich skorzystać?
Najlepiej zadzwonić do Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie w Policach. Tutaj jest osoba, która jest dyspozytorem i zapisuje te, to, te, te potrzeby przejazdu. Tak naprawdę liczy się kolejność zgłoszeń.
Transport realizowany jest dla mieszkańców powiatu polickiego na terenie całego kraju. Dostępny jest siedem dni w tygodniu w godzinach od szóstej do dwudziestej drugiej. W związku z trwającym okresem rozliczeniowym podatku dochodowego od osób fizycznych za rok dwa tysiące dwudziesty Starostwo Powiatowe w Policach zachęca mieszkańców powiatu polickiego do przekazywania jednego procentu swojego podatku na rzecz organizacji pożytku publicznego, które posiadają siedzibę i działają aktywnie na terenie powiatu polickiego.
Takich organizacji jest w powiecie polickim czternaście. Są to zarówno stowarzyszenia, jak i kluby sportowe czy fundacje. Sfera działalności, jaką się zajmują, jest bardzo szeroka i taka prospołeczna, bo działają zarówno w zakresie ochrony i promocji zdrowia, jak i działań na rzecz osób niepełnosprawnych, w zakresie sportu i turystyki, kultury, ochrony dóbr kultury, czy też działań na rzecz zwierząt.
Na stronie Starostwa Powiatowego w Policach znajduje się program umożliwiający dokonanie tych rozliczeń z Urzędem Skarbowym i tam w bardzo prosty sposób można dokonać rozliczenia i jednocześnie wybrać z zakładki interesującą nas organizację pożytku publicznego z terenu powiatu polickiego, którą chcemy wesprzeć naszym jednym procentem.
Bardzo zachęcamy jak co roku do wzięcia udziału w tej akcji, ponieważ no, ten jeden procent jest może taki nieznaczący, ale na działalności takich organizacji może mieć chwilę i bardzo duże znaczenie.
Powiat Policki zaprasza wszystkich uczniów zamieszkujących powiat policki do wzięcia udziału w konkursie ekologicznym pod tytułem Ekowynalazek. Organizatorem konkursu jest Wydział Edukacji i Kultury Starostwa Powiatowego w Policach. Aby wziąć udział w konkursie, należy zaprojektować i wykonać wynalazek z materiałów ekologicznych bądź surowców wtórnych w sposób bezpieczny dla użytkownika. Laureaci zostaną uhonorowani nagrodami rzeczowymi. Na stronie internetowej Starostwa Powiatowego w Policach znajduje się regulamin konkursu.